Znajdujemy się w siedzibie Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie podczas Polish Economic Forum, które pierwszy raz wywędrowało z Londynu i zagościło w, w siedzibie G P W. Cieszę się, że możemy być częścią tego wspaniałego wydarzenia.
Dziesiąta edycja Polish Economic Forum to dwanaście rozmów panelowych. Z naszymi gośćmi debatujemy o pracy, inwestycjach, gospodarce, globalnej solidarności czy stosunkach międzynarodowych. Gościem specjalnym dziesiątej edycji Polish Economic Forum jest Swiatłana Cichanouska, liderka białoruskiej opozycji.
You are the people who stand at the steering wheel of politics and the economy of future Poland. Your support gives a chance for free and democratic Belarus.
Dla Bain, szczerze mówiąc, to jest naturalny fit. My szukamy tak naprawdę najtęższe głowy, ale równocześnie z inicjatywą, z apetytem robienia czegoś własnego.
Rozmawiałam z Janiną Ochojską, wieloletnią szefową Polskiej Akcji Humanitarnej, e, obecnie europosłanką. E, rozmawiałyśmy o ludzkiej solidarności w czasach wielkiej niepewności i braku poczucia bezpieczeństwa.
To jest to forum, z którego za chwilę będzie wyłaniać się nowa kadra menedżerska, nowa kadra zarządzająca, więc to jest super istotne, żeby być blisko tego miejsca, żeby wiedzieć, jakie pytania nurtują tych ludzi, jakich odpowiedzi poszukują.
Udało nam się zaprosić kilkudziesięciu speakerów, ekspertów ze swoich dziedzin, którzy podzielą się z nami doświadczeniami. Całość dostępna jest na specjalnej platformie, na którą zarejestrowało się już prawie tysiąc dwieście uczestników.
Myślę, że dla wszystkich no, nastąpiła pewna całkowita rewolucja myślenia o naszym sposobie funkcjonowania. Ten rok nam pokazał, że, że świat może wyglądać zupełnie inaczej i ja oczekuję, że ten stan w jakimś stopniu się utrzyma.
Forum to zawsze efekt ciężkiej pracy wszystkich członków Polish Business Society. W tym trudnym dla nas wszystkich roku nad konferencją pracowaliśmy całkowicie zdalnie, bez ani jednego spotkania stacjonarnego.